Cześć, witajcie w nowym filmie. Simpsonowie to popularny amerykański serial animowany, który został wyemitowany po raz pierwszy 17 grudnia 1989 roku. Serial śledzi przezabawne życie fikcyjnej rodziny Simpsonów w mieście Springfield. Oprócz humoru i satyrycznego spojrzenia na codzienne życie, Simpsonowie są również znani ze swojej zdolności przewidywania przyszłych wydarzeń. Jednak niektóre z ich przewidywań są dość przerażające. Dziś pokażemy Ci 20 najstraszniejszych przepowiedni Simpsonów, które mamy nadzieję nigdy się nie spełnią. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 20. Niewiele rzeczy brzmi tak przerażająco jak poznaj przyszłych panów rasy ludzkiej, zwłaszcza gdy wypowiada je pan Burns. Przyszłość, w której ludzie są kontrolowani przez swoich panów robotów, to przepowiednia, która jeszcze się nie spełniła, ale wraz z rozwojem technologii sztucznej inteligencji może nie być odległa. 17. odcinek 23 sezonu zatytułowany Oni roboty został wyemitowany 18 marca 2012 roku. Pan Burns przedstawił w nim roboty A9000, które miały być pracownikami elektrowni jądrowej w Springfield po tym, jak ubezpieczenie zdrowotne jego własnych pracowników stało się zbyt drogie. Wszyscy oprócz Homera zostali zwolnieni. Sytuacja staje się coraz gorsza, aż pomocne roboty przestają pomagać ludziom. W końcu ścigają zarówno Homera, jak i pana Burnsa, zanim mieszkańcy Springfield zjednoczą się, by je zniszczyć. Czy przyszłość, w której roboty i sztuczna inteligencja zastępują i ostatecznie kontrolują ludzi, jest fikcją? Czy też uważasz, że ta przepowiednia się spełni? Numer 19. Czwarty odcinek 19 sezonu zatytułowany Straszny domek na drzewie 18 został wyemitowany 4 listopada 2007 roku. Ten specjalny odcinek na Halloween zawiera trzy oddzielne horrory, z których jeden nosi tytuł Dial Z for Zombies. W tym odcinku apokalipsa zombie zostaje wywołana po tym, jak clown Krusty wprowadza nowego hamburgera do swojej sieci fast foodów, Krusty Burger. Hamburger jest zrobiony ze skażonego mięsa zainfekowanego wirusem, który zmienia ludzi w żywiące się ciałem zombie. Wirus szybko się rozprzestrzenia, a Springfield zostaje opanowany przez hordy nieumarłych. Odcinek jest parodią klasycznego gatunku filmów o zombie, ale porusza również interesujące tematy, takie jak niebezpieczeństwa związane z przemysłem fast food i potencjalne konsekwencje globalnej pandemii. Odcinek można postrzegać jako przestrogę dotyczącą znaczenia bezpieczeństwa żywności i zapobiegania chorobom. Niektórzy twierdzą jednak, że jest to zapowiedź apokalipsy zombie w przyszłości. Co byście zrobili, gdyby tak się stało? Dajcie mi znać w komentarzach.
Numer 18. Jeśli dinozaury spotkały swój gorzki koniec w podobnym niebiańskim wydarzeniu, co powstrzyma kometę lub asteroidę przed ponownym uderzeniem w Ziemię? Kometa Barta to 14. odcinek szóstego sezonu, wyemitowany 5 lutego 1995 roku. W tym odpowiednio zatytułowanym odcinku Bart przypadkowo odkrywa kometę. Jej cel? Prosto do Springfield. Zespół scenarzystów Simpsonów zainspirował się okładką magazynu Time ze zdjęciami komet uderzających w Ziemię. W odcinku Springfield robi wszystko, co w jego mocy, aby zniszczyć kometę, a profesor Frink wystrzeliwuje rakietę w cel. Wierzcie lub nie, ale w prawdziwym życiu również wielokrotnie wystrzeliwaliśmy rakiety w nadlatujące asteroidy. Gdybyśmy nie zmienili kursu tych asteroid, uderzenie mogłoby mieć katastrofalne skutki dla Ziemi. Miejmy nadzieję, że podobne wydarzenie, które zniszczyło dinozaury, nie powtórzy się. Numer 17. Czy Wielka Stopa jest prawdziwa? A może to tylko Homer Simpson? Zew Simpsonów to siódmy odcinek pierwszego sezonu, wyemitowany 18 lutego 1990 roku. W tym odcinku Simpsonowie wybierają się na biwak do lasu, gdzie Homer gubi się. Zostaje użądlony przez pszczoły, pokryty błotem i przypadkowo pomylony z Wielką Stopą. Na przestrzeni lat pojawiło się wiele doniesień o obserwacji Wielkiej Stopy, ale nadal nie ma przekonujących dowodów naukowych potwierdzających jej istnienie. Większość dowodów na istnienie Wielkiej Stopy składa się z relacji naocznych świadków, rozmytych zdjęć i filmów oraz śladów stóp. W odcinku Simpsonów Homer został pomylony z Wielką Stopą, co doprowadziło do szału medialnego i poszukiwań mitycznego stworzenia przypominającego małpę. Nie był to jednak jedyny raz, kiedy Wielka Stopa została wspomniana w odcinku Simpsonów. W pierwszym odcinku 15 sezonu zatytułowanym Cztery głowy i pogrzeb Bart spotyka prawdziwego Sasquatcha podczas rodzinnej wycieczki do Kanady. Sasquatch, który nazywa siebie Squishy, okazuje się być przyjazną i inteligentną istotą, która zaprzyjaźnia się z Bartem i pomaga mu w powrocie do Springfield. Czy wierzysz, że Wielka Stopa naprawdę istnieje? Daj mi znać w komentarzach. Numer 16. 27 sezon, odcinek 16 zatytułowany Marsjańskie Kroniki Marge, wyemitowany 13 marca 2016 roku. W tym odcinku Lisa Simpson zostaje zafascynowana ideą kolonizacji Marsa po uczestnictwie w konwencji kosmicznej. Ona i Simpsonowie zapisują się, aby być jednymi z pierwszych ludzi, którzy udadzą się na Marsa. Ostatecznie cały proces kończy się rezygnacją wszystkich oprócz Lisy i Marge. Ale to rodzi pytanie. Kolonizacja Marsa zaprząta nasze umysły. W szczególności chodzi o Elona Muska. Wysiłki Elona na rzecz kolonizacji Marsa są dobrze znane. Stwierdził, że wierzy, iż kolonizacja Marsa jest niezbędna dla przetrwania ludzkości, a jego firma SpaceX aktywnie pracuje nad osiągnięciem tego celu.
W 2016 roku, mniej więcej w tym samym czasie, w którym wyemitowano odcinek Simpsonów, Elon ogłosił swoje plany wysłania ludzi na Marsa już w 2024 roku. Istnieje prawdopodobieństwo, że w przyszłości doświadczysz tej prognozy. Czy bylibyście jedną z pierwszych osób, które odważyłyby się wyruszyć w podróż na Marsa, czy wolelibyście pozostać na Ziemi? Numer 15. Straszny domek na drzewie 23 to drugi odcinek 24 sezonu, wyemitowany 7 października 2012 roku. W tym odcinku Simpsonowie przewidują, że Ziemia zostanie pochłonięta przez mini czarną dziurę. Czarne dziury to prawdziwe zjawisko astronomiczne, które stwarza pewne istotne zagrożenia. Czarna dziura to obszar w przestrzeni kosmicznej, w którym grawitacja jest tak silna, że nic, nawet światło, nie może z niego uciec. Gdyby czarna dziura pojawiła się na Ziemi, mogłoby to mieć katastrofalne konsekwencje. Po pierwsze, czarna dziura zniszczyłaby wszystko w swoim bezpośrednim sąsiedztwie, w tym budynki, pojazdy i ludzi. Dodatkowo, czarna dziura zakłóciłaby orbitę i pole grawitacyjne Ziemi, potencjalnie powodując trzęsienia Ziemi, tsunami i inne katastrofy naturalne. Grawitacja czarnej dziury jest tak silna, że mogłaby nawet wyrwać Ziemię z jej orbity w przestrzeń kosmiczną. Miejmy nadzieję, że przepowiednia Simpsonów o pojawieniu się czarnej dziury na Ziemi się nie spełni. Numer 14. W odcinku Straszny domek na drzewie 8 znajduje się segment zatytułowany The Fly vs. Fly, parodia filmu The Fly z 1986 roku. W tym odcinku Bart przypadkowo staje się hybrydą człowieka i muchy po tym, jak eksperyment z teleportacją się nie udaje. Następnie powoduje chaos w całym Springfield, w tym utknięcie w pajęczej sieci. Teleportacja to hipotetyczny transfer materii lub energii z jednego punktu do drugiego bez fizycznego przekraczania przestrzeni pomiędzy nimi. Ostatnio poczyniono postępy w dziedzinie teleportacji kwantowej. Jeśli chodzi o rzeczywiste implikacje, gdyby teleportacja była możliwa, mogłaby zrewolucjonizować transport i podróże, jakie znamy. Wyobraź sobie, że wchodzisz do urządzenia teleportacyjnego i przypadkowo łączysz się z muchą domową, która również wleciała do urządzenia. Przerażające jest myślenie o potencjalnych konsekwencjach, gdyby takie eksperymenty były możliwe w prawdziwym życiu. Zgadzasz się z tym? Numer 13. Klonowanie to przerażająca strona nauki, co do której wszyscy się zgadzają. Czy możesz sobie wyobrazić armię samego siebie? W pierwszym odcinku 14 sezonu pojawił się segment Send in the Clones ze Straszny domek na drzewie 13. Odcinek ten został wyemitowany 3 listopada 2002 roku, gdzie Homer kupuje przeklęty hamak, który może sklonować każdego, kto w nim leży. W prawdziwym życiu klonowanie to proces tworzenia genetycznie identycznej kopii organizmu.
Homer wykorzystuje klony do wykonywania wszystkich swoich obowiązków, ale z czasem stają się one mniej inteligentne i bardziej agresywne, ostatecznie angażując wojsko. W prawdziwym życiu owca Dolly stała się pierwszym udanym klonem w 1996. Od tego czasu naukowcy sklonowali wiele innych zwierząt, w tym koty, psy, konie i małpy. Klonowanie ludzi pozostaje jednak kontrowersyjnym tematem i jest nielegalne w wielu krajach. Klonowanie ludzi może również prowadzić do wielu nieetycznych i moralnych dylematów. Na przykład wykorzystywanie klonów do przeszczepów narządów lub tworzenie klasy genetycznie zmodyfikowanych nadludzi o zwiększonych możliwościach. Numer 12. W Straszny domek na drzewie 7 odcinek Citizen Kang pokazuje, jak dwie postacie kosmitów, Kang i Kodos, porywają Boba Doyle'a i Billa Clintona i przyjmują ich tożsamość, aby zostać prezydentami. Pomysł, że istoty z innej planety przybędą, aby nas podbić lub zniszczyć, jest powszechnym tematem w science fiction, ale jest również coś, co naukowcy i astronomowie traktują poważnie. Istoty pozaziemskie w odcinku planują podporządkować sobie ludzkość po wygraniu wyborów, ale Homer udaremnia ich plan, uwalniając prawdziwych kandydatów i powodując katastrofę statku kosmicznego. W prawdziwym życiu podejmowane są ciągłe wysiłki w celu poszukiwania życia pozaziemskiego i nasłuchiwania sygnałów z innych planet, ale pozostaje tajemnicą, czy jesteśmy sami we wszechświecie, czy nie. Jeśli kosmici mieliby nawiązać z nami kontakt, nie można przewidzieć, jakie byłyby ich intencje. Jednak na przestrzeni lat otrzymaliśmy kilka tajemniczych sygnałów radiowych, które nie zostały jeszcze wyjaśnione, w tym sygnał WOW. Ponadto NASA wysłała w kosmos kilka kapsuł czasu zawierających informacje o Ziemi i ludzkości, w tym słynny Voyager Golden Record. Jak myślisz, jak prawdopodobne jest, że ta przepowiednia Simpsonów się spełni i czy wierzysz, że wkrótce spotkamy istoty pozaziemskie w prawdziwym życiu? Numer 11. W Simpsonowie wersja kinowa, wydanym w 2007 roku, gigantyczna kopuła zostaje umieszczona nad miastem Springfield z powodu poważnych problemów z zanieczyszczeniem. Kopuła jest masywną szklaną konstrukcją, która otacza całe miasto, więżąc jej mieszkańców w środku. Planowano powstrzymać zanieczyszczenia i zapobiec ich rozprzestrzenianiu się na resztę świata. To, co sprawia, że ten odcinek jest tak przerażający, to fakt, że istnieje teoria spiskowa twierdząca, że Ziemia nie jest kulistą planetą, ale płaskim obiektem w kształcie dysku. Teoria ta sugeruje, że istnieje duża kopuła pokrywająca całą Ziemię, a Słońce, Księżyc i gwiazdy znajdują się wewnątrz tej kopuły. W odcinku Simpsonów mieszkańcy Springfield zostają uwięzieni wewnątrz takiej kopuły, odcięci od świata zewnętrznego. Prowadzi to do załamania prawa i porządku oraz ogólnego poczucia paniki i chaosu.
Zasoby miasta maleją, a mieszkańcy walczą o przetrwanie bez dostępu do podstawowych potrzeb, takich jak żywność i woda. Czy uważasz, że Ziemia jest płaska, a nad nią znajduje się kopuła? Czy też uważasz, że Ziemia jest po prostu okrągła? Daj mi znać w komentarzach. Numer 10. W odcinku Simpsonów zatytułowanym Zaginiony chłopiec z sezonu 29 Chiny decydują się na wystrzelenie pocisków w kierunku Stanów Zjednoczonych. W tym odcinku Homer ma obsesję na punkcie wiadomości ostrzegających przed zbliżającym się atakiem nuklearnym ze strony Chin. Wierzy, że ma tylko 30 minut życia i gorączkowo szuka swojej rodziny. Gdy strach i paranoja Homera nasilają się, przypadkowo zostaje uwięziony w schronie przeciwatomowym z Marge. Jest to uważane za jedną z najstraszniejszych przepowiedni Simpsonów, która, miejmy nadzieję, nigdy nie wydarzy się w prawdziwym życiu. Odcinek kończy się zaskakującym zwrotem akcji, gdy okazuje się, że wiadomości były w rzeczywistości żartem Barta i jego przyjaciół. Ostrzeżenie o ataku rakietowym było fake newsem, którą wymyślili, aby wymigać się od testów w szkole. Nie był to jednak jedyny raz, gdy Simpsonowie dokonali tej prognozy. W odcinku Simpsonów Wesele Lisy z 1995 roku medium o nazwie Madame Inga przewiduje różne przyszłe wydarzenia, w tym trzecią wojnę światową. Madame Inga przewiduje wojnę między Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi, wywołaną sporem o odmowę USA przejścia na system metryczny. Wojna potrwa kilka lat i doprowadzi do zniszczenia wielu dużych miast. Ta przepowiednia Simpsonów jest dość przerażająca. Miejmy nadzieję, że nigdy nie spełni się w prawdziwym życiu. Numer 9. Drugi odcinek 28 sezonu zatytułowany Rodzina i Przyjaciele został wyemitowany 2 października 2016 roku. W tym odcinku pan Burns zainteresował się technologią wirtualnej rzeczywistości po przypadkowym spotkaniu z profesorem Frinkiem, który nosił zestaw słuchawkowy wirtualnej rzeczywistości. Technologia ta istnieje już w prawdziwym życiu, ale technologia wirtualnej rzeczywistości jest stale ulepszana. W odcinku pan Burns zabiera technologię do domu i tworzy wirtualne życie rodzinne. Jego psychiatra poradził mu, aby spróbował założyć rodzinę. Czy można sobie wyobrazić, że w prawdziwym życiu można zaprogramować cyfrowych ludzi i komunikować się z nimi? To dość przerażające, prawda? W odcinku pan Burns chce, aby rodzina Simpsonów była jego wirtualną rodziną, ale ostatecznie zwalnia ich, gdy znudzą się swoimi rolami. Odcinek kończy się spojrzeniem w przyszłość, w której większość mieszkańców Springfield, w tym Homer i Marge, nosi zestawy słuchawkowe wirtualnej rzeczywistości. To zakończenie sugeruje, że technologia wirtualnej rzeczywistości stała się częścią codziennego życia w przyszłości. Świat, w którym wszyscy noszą zestawy VR i ignorują się nawzajem lub wchodzą w interakcję tylko w rzeczywistości wirtualnej, jest przerażającym scenariuszem, zwłaszcza że ludzie są podatni na pomysł ucieczki od rzeczywistości. Numer 8.
W 14. odcinku 12 sezonu zatytułowanym Nowy Boys Band, który został wyemitowany 25 lutego 2001 roku, Bart Simpson i jego przyjaciele zostają zwerbowani przez boys band o nazwie Party Pose do udziału w ich teledysku. W miarę rozwoju fabuły okazuje się, że boys band jest w rzeczywistości przykrywką dla wojskowego projektu mającego na celu pranie mózgu młodych ludzi i kontrolowanie ich umysłów poprzez muzykę. Pomysł wykorzystania muzyki jako środka do prania mózgu jest popularnym tematem w science fiction, ale ma również podstawy w rzeczywistości. W ostatnich latach pojawiły się doniesienia o rządach i organizacjach wojskowych eksperymentujących z wykorzystaniem muzyki jako formy wojny psychologicznej. Przykładowo, amerykańskie wojsko wykorzystywało głośną muzykę jako formę tortur podczas przesłuchań jeńców wojennych. Oprócz zastosowań militarnych istnieją również twierdzenia, że niektóre formy muzyki mogą być wykorzystywane do wpływania na zachowanie i emocje słuchaczy. Numer 7. Straszny domek na drzewie 5 to szósty odcinek szóstego sezonu, wyemitowany 30 października 1994 roku. W tym odcinku Homer podróżuje w czasie, przypadkowo zamieniając swój zepsuty toster w wehikuł czasu podczas próby jego naprawy. W oparciu o naszą obecną wiedzę, wehikuł czasu umożliwiający podróż w przeszłość lub przyszłość nie jest obecnie możliwy. Podczas podróży do czasów prehistorycznych Homer przypomina sobie radę ojca dotyczącą efektu motyla, ale nieświadomie zabija komara. Uruchamia to serię alternatywnych osi czasu, które stają się coraz bardziej dziwne i niepokojące, w tym rzeczywistość, w której Ned Flanders jest tyranem rządzącym światem. Ostatecznie działania Homera prowadzą do zniszczenia całego świata. Gdyby podróże w czasie były możliwe, mogłoby to mieć poważne konsekwencje dla przyszłości ludzkości. Na przykład można by je wykorzystać do zapobiegania katastrofom lub zmiany wydarzeń historycznych. Chociaż podróże w czasie pozostają czysto teoretyczne, naukowcy już pracują nad sposobami manipulowania czasem i przestrzenią, na przykład badając czarne dziury i tunele czasoprzestrzenne. Numer 6. Simpsonowie mają więcej przewidywań dotyczących robotów. Medbot pojawia się w odcinku Futurystyczny dramat z 16 sezonu, wyemitowanym 15 maja 2005 roku. Medbot jest robotem lekarzem zaprogramowanym do diagnozowania i leczenia pacjentów. W odcinku Medbot ma suchy i kliniczny sposób radzenia sobie z pacjentami, kontrastujący z ciepłym i empatycznym podejściem doktora Hibberta, ludzkiego lekarza. W prawdziwym życiu nie jesteśmy jeszcze w punkcie, w którym lekarze są w pełni zastępowani przez roboty.
Istnieją jednak osiągnięcia w dziedzinie robotyki i sztucznej inteligencji, które pomagają ulepszać i wspierać sektor medyczny. W odcinku Medbot okazuje się podatny na hakowanie, co prowadzi do awarii i ataków na pacjentów. Roboty, które można zhakować, są również poważnym problemem w prawdziwym życiu i mogą być dość przerażające. W odcinku Kraina Zdrapka i Pocharatki z szóstego sezonu animatroniczny robot jest częścią atrakcji parku rozrywki. Robot ulega awarii i atakuje odwiedzających, prowadząc do chaosu i zniszczenia. Jednak Simpsonowie pokonują roboty, używając swoich aparatów, aby wywołać awarię systemu w robotach. To prawda, że roboty w prawdziwym życiu mogą działać nieprawidłowo i powodować szkodę. W miarę jak roboty stają się coraz bardziej zaawansowane i zintegrowane z naszym codziennym życiem, pojawiają się obawy, że mogą stanowić zagrożenie. Numer 5. W halloweenowej serii specjalnej zatytułowanej Straszny domek na drzewie 8 Homer jest ostatnim ocalałym po tym, jak Francja wysyła bombę atomową do Springfield. Odcinek był czwartym odcinkiem dziewiątego sezonu i pierwotnie został wyemitowany 26 października 1997 roku. W odcinku Homer próbuje zapewnić Lisę, że są bezpieczni przed potencjalnym atakiem, mówiąc jej, że mają schron przeciwbombowy. Jednak ich bunkier okazuje się być kartonowym pudełkiem na podwórku. Homer udaje się więc do Herman's Military Antiques, aby znaleźć prawdziwy schron przeciwbombowy. W tym momencie prezydent Francji wystrzeliwuje bombę neutronową prosto na Springfield. Gdy Homer idzie przez miasto, zdaje sobie sprawę, że jest jedyną osobą, która przeżyła. W końcu natrafia na grupę zmutowanych mieszkańców Springfield, którzy nazywają siebie potworami. Ta prognoza Simpsonów jest dość przerażająca, ponieważ wojna nuklearna może być katastrofalna dla naszej planety. Użycie broni nuklearnej może mieć również katastrofalne skutki, zarówno dla środowiska, jak i ludzi mieszkających na dotkniętych obszarach. Numer 4. Odcinek, o którym mowa, to Podniebna Policja, 16 odcinek 26 sezonu, który został wyemitowany 8 marca 2015 roku. W odcinku komendant Wiggum przypadkowo otrzymuje wojskowy plecak odrzutowy, który chętnie przyjmuje. Jednak później zostaje skonfrontowany przez generała wojskowego, który pierwotnie kupił plecak odrzutowy, ale zamiast tego otrzymał tanią kołdrę. Wiggum próbuje uciec, ale zostaje zestrzelony przez żołnierzy generała. Czy można sobie wyobrazić w prawdziwym życiu policję używającą plecaków odrzutowych do zapewnienia bezpieczeństwa w mieście? W odcinku plecak odrzutowy w pewnym momencie zbacza z kursu i uderza w kościół, powodując ogromne szkody. Miasto prowadzone przez Marge musi uciekać się do hazardu i liczenia kart nauczonego przez Apu, aby zebrać pieniądze na naprawę. Czy uważasz, że przewidywania Simpsonów dotyczące policji używającej plecaków odrzutowych i latających nad głowami ludzi są realistyczne? Numer 3.
W Fala Simpsonów, 19 odcinku 9 sezonu, który został wyemitowany 29 marca 1998 roku, widzimy powrót ZSRR. Po tym, jak Homer zostaje zwolniony z elektrowni jądrowej, przypadkowo kieruje atomową łódź podwodną na wody rosyjskie. Prowadzi to amerykański rząd do przekonania, że Homer próbuje uciec. Incydent ten wywołuje spór polityczny między USA a Rosją. Podczas spotkania ONZ przedstawiciel Rosji oświadcza, że Związek Radziecki jest gotów udzielić amnestii osieroconemu okrętowi. Prowadzi to do ujawnienia, że Związek Radziecki wystawia wojska i czołgi na ulicach, a także widzimy podobnego do zombie Włodzimierza Lenina powstającego z grobu w Moskwie. Powrót Związku Radzieckiego doprowadził w ostatnich latach do spekulacji, a niektórzy twierdzą, że przewidział on aneksję Krymu przez Rosję w 2014 roku i rosyjską inwazję na Ukrainę w 2022 roku. Gdyby Związek Radziecki rzeczywiście powrócił, mogłoby to mieć znaczące konsekwencje dla świata. Numer 2. 17 sezon, odcinek 17, zatytułowany Bart do przyszłości, wyemitowany 19 marca 2000 roku. W tym odcinku Bart jest przedstawiony jako nieudacznik, podczas gdy jego siostra Lisa została prezydentem Stanów Zjednoczonych. Jedną z najbardziej znaczących zapowiedzi w odcinku było wykorzystanie poczty hologramowej. W scenie, w której Lisa jest pokazana w gabinecie owalnym, pracownik Białego Domu wręcza jej list, który pojawia się jako hologram. Technologia ta przypomina obecną koncepcję wysyłania maili, ale zamiast po prostu widzieć tekst na ekranie, wiadomość jest wyświetlana jako obraz 3D. Chociaż pomysł ten mógł wydawać się wówczas naciągany, dziś nie jest zbyt odległy od rzeczywistości. Na przykład w 2018 roku firma Microsoft zaprezentowała zestaw słuchawkowy rzeczywistości mieszanej o nazwie HoloLens, który umożliwia użytkownikom wyświetlanie i interakcję z hologramami w czasie rzeczywistym. Nawiasem mówiąc, jest to ten sam odcinek Simpsonów, w którym prezydent Lisa wspomina o dziedziczeniu kryzysu budżetowego po prezydencie Donaldzie Trumpie, lata przed tym, jak prawdziwy Trump wygrał wybory. Numer 1. Koniec cywilizacji. Wyobrażasz sobie puste sklepy, całkowitą awarię zasilania i brak energii. Według wielu osób jest to jedna z najbardziej przerażających przepowiedni Simpsonów. Ma to miejsce w 9. odcinku 24 sezonu, wyemitowanym 6 stycznia 2013 roku, zatytułowanym Homer i Szkoła Przetrwania. W tym odcinku Homer zostaje pomylony z bogatym biznesmenem i zaproszony do dołączenia do Springfield Preppers, grupy zamożnych osób, którzy przygotowują się na apokalipsę. Preppersi istnieją również w prawdziwym życiu i są to ludzie, którzy przygotowują się na możliwe katastrofalne wydarzenia lub koniec świata. W odcinku Homer cieszy się luksusowym stylem życia prepersów i ma obsesję na punkcie apokalipsy, budując nawet bunkier na swoim podwórku.
Ale kiedy przepowiednia się nie spełnia, bunkier Homera staje się więzieniem, a on staje się coraz bardziej zdesperowany, by uciec. Odcinek żartuje z pomysłu, że bogaci ludzie mogą wykupić się z katastrofy, a także z paranoi i strachu, które mogą towarzyszyć idei upadku społecznego. Jednak Simpsonowie wydają się niesamowicie dokładnie przewidywać swoje prognozy, więc z pewnością jest coś mrożącego krew w żyłach w tym pomyśle. Nie sądzisz? Jaki jest twój ulubiony odcinek Simpsonów i dlaczego? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.